Siema, Miulasy, z tej strony Miulasowo. A ja chciałbym was przeprosić za to, że mnie nie było przez taki długi czas, że odcinki w sobotę w ogóle czasami się nie pokazywały przez... Nie wrzucałem odcinków czasami przez miesiąc. I zmieniłem mój ten harmonogram zamiast trzech odcinków na jeden w tygodniu. Prze- bardzo was przepraszam, było to spowodowane e, dużą nauką. Spróbuję i oraz problemem z O B S-em, więc nie mogę wielu rzeczy nagrywać, aczkolwiek jak uzbroiłem się w nowy program do montowania. Mam nadzieję, że wszystko się ogarnie za niedługo. Będą znowu odcinki w poniedziałek i piątek. A ja was za to przepraszam. I do następnego. Pa!